Cześć! Witam Was na kanale Story-Me-Up, gdzie bajki, wiersze oraz ulubione postaci ożywają. Moje sensoryczne wizualizacje pokazują zaczarowany świat z bajek, który możemy dotknąć oraz powąchać. Dziś zapraszam Was na moją autorską sensoryczną wizualizację do wiersza Aleksandra Fredry Małpa w kąpieli. Małpa w kąpieli, rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Moje wizualizacje nie kończą się na samym tworzeniu namacalnych światów. W każdym odcinku idziemy o krok dalej. Zawsze staram się Wam pokazać, jak w inny sposób możemy samodzielnie bawić się z dzieckiem. Jak wykorzystać potencjał drzemiący w najkrótszym nawet wierszu. Mój dzisiejszy pomysł na wspólną zabawę z małpką to nauka kształtów w ciemności.
Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, a wszystkie pomysły wstawiajcie w komentarzach. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnej wizualizacji.